What the fuck?
Ej, czekaj, ej, czekaj, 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 ja idę, ja muszę... Ja, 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 ja,
No. What the fuck?
Ej, czekaj, ej, czekaj, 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 ja idę, ja muszę ogarnąć, <laughs> czekaj chwilę. I dosłownie ja muszę tu ogarnąć. No wstyd, wstyd w chuj.
Ja pierdolę, popłakałam się.
Twoja, ko twoja kobieta cię namierza. A chuj ci w dupę. Proszę, proszę, daj, błagam, daj. Daj, błagam. Wariatka. Ja jestem wariat.
We własnym domu zostaje śmiertelnie postrzelony bogaty biznesmen. Jego żona winą obarcza chorą psychicznie kobietę.
Jestem pierdolnięty.
W jej mieszkaniu policja znajduje narzędzie zbrodni.
Kurwa, Maciek, nie! Nie tutaj!
Właśnie, że tutaj.
Maciek, nie tutaj! Nie, Maciek, nie tu!
Właśnie, że tutaj.
Nie!
Maciek!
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 Jak mogłem, to robię, no.
Wow, ale wysoko. Pięknie, pięknie nam zagrałeś na tym yy, puzonie.
Ura. Bo wyszło tak wysoko, bo ktoś mnie za jaja ścisnął, no.
Ale to cichutko.
Ty czekaj, kurwa. No patrz tam, kurwa! Widziałeś to?
Co?
Co? O co chodzi?
Widziałeś to czy nie?
O co chodzi?
Nie widziałeś to czy nie?
Co to było?
Ja, ja nie
O, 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 e, o, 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 e, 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 C, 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 B, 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 E. Kocham Sabinkę. Chłopami.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.